Witam wszystkich. Mamy dzisiaj trzynastego marca. <clears throat> Wybrałem się do nas na las. Dzisiaj niedziela, to na spokojnie, bez ciśnienia. Odpuszczam pola, rzepaki, te wszystkie tam oziminy. Przyszedłem na las szukać no mojego dwunastaka, co dwa tygodnie temu podniosłem. A podniosłem go w tamtym młodniku. No i tu już kawałek terenu obeszłem. Jestem, nie wiem, z dwadzieścia minut może. Idę sobie tędy, spojrzałem w prawo, patrzcie, co stoi wbita tyczka. Elegancko. W malinach. Mało widoczna. Także <clears throat> jednak przeczucie nie myliło. Iść na spokojnie. Ale fajna tyczka. Kurde. Klasa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, szesnastek. Kurde. Wiecie co? Piękna, duża róża. <laughs> Ale klasa. Jest jeszcze taka opcja. Znajomy dwa dni temu podniósł tyczkę. Niedaleko to stąd. I ona miała trzy trzydzieści. I nie wiem, czy to nie jest do pary. O, ale grubas. Uhuhu. Nadoczniak obłamany. Ale grubasek. Piękny. Super korona. Wow. <laughs> Jest. Chyba znalazłem do pary do tego ziomka. Z taką myślą poszłem albo do mojego do pary, albo do niego. No coś pięknego. W końcu jakaś konkretna tyka. Oj. Też ma powyżej trójki. Pięknie. Pięknie. Normalnie super. Teraz to ja jestem szczęśliwy. Ha. Ja ci nie mogę. Piękny szesnastak. Duża róża, naprawdę. Patrzcie. Konkret. Pięknie. Także cisnę dalej, bo potencjał jest. <laughs> Super. Pozdrawiam wszystkich i aby jak największe tyczki wpadały. Daszbur.